Mariola, Mariola, Mariola. <laughs> Może być <laughs> Mariola też tam jakaś była.
Mariola też jakaś była na pewno.
O Boże. Cześć, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, porozmawiamy sobie o 2020 roku. Swoją drogą widzimy się po raz pierwszy w 2021 roku, także będę korzystać z okazji i od razu złożę Wam życzenia. Mam nadzieję, że spędziliście szampańskiego Sylwestra w domu przed telewizorem i świetnie się bawiliście. I mam nadzieję, że ten 20, właściwie to 21 rok będzie o niebo, niebo lepszy od poprzedniego. I tak pomyślałam, że najlepszą opcją na rozpoczęcie tego roku będzie u nas klasycznie Q&A. To już jest taka tradycja, którą w sumie robię trzeci albo czwarty rok z rzędu tak naprawdę. I klasycznie na Instagramie mogliście zadawać pytania, także nie będę tutaj przedłużać wstępu. Myślę, że przejdziemy do tego, o co tutaj najczęściej pytaliście. No i dobra, tak przeglądając te pytania, to chyba najczęściej zadawane pytanie dotyczące 2020 roku, nie wiedzieć czemu, to było, czy mój chłopak się kiedyś pokaże, czy mój chłopak istnieje, <laughs> czy mój chłopak zamierza kiedykolwiek się ujawnić i pokazać Wam na kanale i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak. Najlepiej skonstruowane to pytanie to było, czy pokażesz kiedyś swego chłopa. To mnie bardzo złapało za serduszko. Natomiast słuchajcie, kwestia mojego chłopaka jest taka, że mój chłopak nie chce. I jakby ja będę to powtarzać i powtarzam Wam to tak naprawdę co Q&A i co takie nasze wolne rozmówki, że ja nikogo w swoim otoczeniu do nagrywania nie zmuszam. Ja też się nie otaczam ani influencerami, ani osobami publicznymi. Raczej moi znajomi to są tacy normalni ludzie, w sensie wiecie, o co chodzi. Rzadko który jest połączony w jakikolwiek sposób ze światem influencerów czy social mediów. I jakby u mnie co roku w sumie jest tak, że co roku o to pytacie, a ja co roku mówię nie wiem, bo ja nie mogę powiedzieć, że on nigdy Wam się nie ukaże i nigdy go nie zobaczycie. Natomiast też nie mogę Wam obiecać, że tak będzie, bo jeżeli będzie kiedykolwiek chciał, to jestem otwarta ogólnie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli nie będzie chciał, to nie ma takiego przymusu, no wiecie, o co chodzi. Staram się nie wprowadzać takiej napiętej atmosfery i nie zmuszać ludzi wokół siebie do tego, by musieli się pokazywać na moim kanale. Czy nie masz czasami dość prowadzenia tego kanału, jak na przykład film się słabo przyjął? Mam. I wydaje mi się, że to jest taka normalna sprawa, że kiedy coś robicie, wkładacie w to całe serducho i staracie się być tacy zadowoleni z tego, co zrobiliście i film się albo słabo przyjmuje, albo czyta się w komentarzach, jak to bardzo się nie starałam, albo jak to bardzo jestem beznadziejna, to wiadomo, że się odechciewa. Natomiast Prowadzenie kanału na YouTubie chyba weszło mi w krew. I ostatnio doszłam do takiego wniosku, że nawet jeżeli kiedyś chciałabym przestać, to raczej nie ma takiej opcji, że odejdę na stałe i nigdy więcej mnie tu nie zobaczycie, bo raczej jest to rzecz, którą robię z przyzwyczajenia też, jakby to jest hobby, coś co lubię, natomiast jest to też taka nieodzowna część mojego życia, która jest przy mnie już przez w sumie tak 3 lata tak full, a od 5 lat z przerwami, więc no jak długo jesteś w związku? Ponad 5 lat w sumie. Można to tak liczyć? Bynajmniej my to tak przynajmniej, bo zaraz mnie skarcicie w komentarzach, przynajmniej my to tak liczymy, natomiast no tak. Czy masz jakieś postanowienia miesięczne lub roczne? W tym roku nie mam postanowień. Uznałam, że wszystkie moje plany to są plany i do postanowień im daleko. To są rzeczy, które będę realizować na bieżąco i czy one będą w tym roku, czy w przyszłym, czy za 10 lat, to ja po prostu zrealizuję. Więc nie, w tym roku nie mam postanowień, bo stwierdziłam, że w sumie to nie działało to na mnie jakoś napędzająco. Czy jesteś dumna z tego, co osiągnęłaś w 2020 roku? I tutaj można byłoby uznać, że tak, bo w sumie w pełni się usamodzielniłam, tak naprawdę. No wiadomo, prowadzę własny sklep, własną działalność, własną firmę, dalej się rozwijam w tym, co lubię, dalej studiuję, nie rzuciłam studiów, o dziwo, i dalej gdzieś tam staram się uczyć i kształcić, żeby mieć zawsze plan B. Natomiast czy jestem z siebie jakoś bardzo dumna? Nie, bo mogło być lepiej, w sensie, wiecie, jestem taka, że zawsze mogę więcej, zawsze, zawsze mogłam zrobić jeden krok więcej, zawsze mogło mi się udać coś więcej, więc ze mną to jest trochę tak, że ciężko mi właśnie zrobiłam screena, że ciężko mi powiedzieć, że jestem z siebie dumna, mogę być z siebie zadowolona <laughs> ewentualnie i gdzieś tam cieszyć się z tego, co mam, natomiast no, czy jestem z siebie jakoś bardzo dumna, to tak, no nie, w sumie to nie. Co natchnęło Cię do stworzenia własnego butiku? Dlaczego akurat ubrania, a nie inny biznes? I na to pytanie odpowiadam cyklicznie co jakiś czas, bo rozumiem, że przychodzą do mnie nowi ludzie, którzy się zastanawiają, co się stało w moim życiu takiego, że nagle usiadłam i stwierdziłam, że będę sprzedawać ubrania. Jakby wiecie, mój biznes zaczął się od tego, że ja przez ponad rok czasu obserwowałam, jak rozwijają się butiki na Facebooku. W sensie byłam bardzo tym tematem zahajpowana, bardzo długo siedziałam na Facebooku, bardzo często siedziałam na Facebooku, na transmisjach. Miałam po prostu bardzo dużego bzika na tym punkcie. I przez to jakby też w pewnym momencie chciałam mieć taki swój mały biznes, ale nie do końca jeszcze wiedziałam, czym będę handlować. Wiedziałam, że będę w życiu handlować, Bo nasz wewnętrzny taki żart butikowy to jest, że jestem jak taka handlara z rynku. Natomiast wiedziałam, że moje życie będzie w jakimś stopniu powiązane z handlem, natomiast nie wiedziałam, w jakim stopniu. I po tej pierwszej fali pandemii, która była w marcu, a skończyła się gdzieś w okolicach czerwca, doszłam do wniosku, że teraz albo nigdy, bo nie wiadomo, co będzie dalej. No i tak siedząc, doszłam do wniosku, że najłatwiej, bo tak naprawdę najłatwiej sprzedawać ubrania. Stworzenie własnych kosmetyków, czy posiadanie własnej palety, czy własnej marki kosmetycznej wiąże się a. z ogromnym nakładem finansowym, którego ja nie miałam, b. z ogromnym nakładem pracy i wiedzy, której ja też nie mam i raczej w najbliższym czasie mieć nie będę, więc no najprościej handlować ubraniami i stąd też właśnie na te ubrania padło. I muszę przyznać, że to była dobra decyzja. Też wiem, że na przestrzeni czasu my będziemy rozszerzać asortyment i iść w kosmetyki, no bo jednak, no nie oszukujmy się, ja się na kosmetykach znam najbardziej. Od ubrań mam ludzi, <laughs> którzy są wokół mnie, natomiast ja jako ja najbardziej znam się, <laughs> tak, to wy, ja jako ja najbardziej znam się na kosmetykach i gdzieś w te kosmetyki będę próbowała pójść. W grudniu mieliście taki zalążek tego, co ja mogę posiadać w sprzedaży i co ja bym chciała posiadać w sprzedaży. I myślę, że w tą stronę kosmetyczną naprawdę będziemy szli i gdzieś tam mój butik w pewnym momencie nie będzie tylko butikiem, a raczej będzie sklepem wielobranżowym. A natomiast no i jakby to wiecie, to jest plan. Plan działania, który ja mam, który będę realizować, natomiast ciężko powiedzieć, kiedy on się ziści w czasie. Mam też jedno małe marzenie, które być może chciałabym spełnić w 2021 roku, ale jak się nie uda, to na pewno w 2022, bo wiem, ile czasu potrzeba na to małe cudo, które sobie uroiłam w głowie. Więc no zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda, ale no nic nie mogę konkretnie na razie powiedzieć, no bo to są plany, a od myślenia do działania to jeszcze bardzo długa droga. Czy otwierając sklep myślałaś, że tak szybko się rozwinie? I tak, i nie. Przypuszczałam, że może to iść w tą stronę, w którą idzie, dlatego że ja miałam bardzo duże pojęcia na temat sprzedaży na Facebooku, jeśli chodzi o wszystkie działania na Facebooku, typu marketplace, typu właśnie transmisje. Ja wiedziałam, jak ugryźć ten temat, żeby ta sprzedaż szła i żeby pozyskiwać gdzieś tam nowych klientów. Natomiast czy przypuszczałam, że to będzie szło tak szybko? Nie. I ostatnie statystyki z grudnia udowodniły mi, że robimy naprawdę, naprawdę dobrą robotę i że to faktycznie rozwija się dosyć szybko. Wracając, zaczynaliśmy w takim pokoju właściwie 2 na 2. Zresztą metamorfozę mojego pokoju też widzieliście, bo była specjalnie pod firmę robiona antresola, żeby było miejsce i tak dalej, i tak dalej. W przeciągu 2 miesięcy musiałam się wynieść z tym wszystkim z domu, bo się po prostu żyć nie dało. Wszędzie były paczki, wszędzie były ubrania. Aktualnie znajdujemy się w biurze, które ma praktycznie 3 pomieszczenia i około 60 metrów kwadratowych. I wiem, że będzie nam zaraz brakować miejsca, więc No słuchajcie, ciężko mówić, że firma się nie rozwija w momencie, kiedy ja z pokoju 2 na 2 przechodzę do pomieszczenia, które ma prawie 60 metrów kwadratowych i wiem, że w przeciągu 3 miesięcy my się przestaniemy mieścić. Też wiem, że pytacie bardzo hardo o fakt, co z naszym biurem, jeśli chodzi o biuro osobiste. Jakby wiecie, teraz jest pandemia i bezpiecznie jest, kiedy tego nie ma. Natomiast też wiem, że będzie nam brakować jeszcze jednego pomieszczenia, tym bardziej, że ja mam swój taki mały plan i swoje takie małe marzenia dotyczące sklepu stacjonarnego kiedyś. Więc jeżeli ono się kiedyś ziści, to na pewno zostaniecie o tym poinformowani, zrobię oficjalne otwarcie sklepu Modnej WW. Natomiast tak, no zobaczymy, jak to będzie dalej. Na razie się kręci, na razie jest dobrze. Oby tak dalej. Natomiast zobaczymy, co przyniesie 2021. Mam nadzieję, że nie splajtuję gdzieś tam po drodze i nie będę musiała rezygnować z pracy na siebie i swój mały biznes, bo muszę przyznać, że to, co zrobiłam i ta decyzja, którą podjęłam, była jedną z lepszych, jeśli chodzi o 2020 rok. Zdecydowanie. Ktoś się mnie zapytał, kiedy dostałam pierwszego okresu. Naprawdę chcielibyście wiedzieć, kiedy dostałam pierwszego okresu? W sensie, wiecie, my mamy bardzo fajną relację ogólnie. Ja uważam, że mam bardzo dobrą relację ze swoimi widzami, ale są rzeczy, które dosyć krępują. W 2020 bardzo dużo ludzi skorzystało z terapii. Jak to było z Tobą? Potrzebowałaś? Radziłaś sobie, jak pandemia wpłynęła na Twoje życie? No i teraz tak. Słuchajcie, 2020 był trudnym rokiem, bo nie można powiedzieć, że był łatwy, nie można powiedzieć, że wszystko w tym roku obeszło się, że tak powiem, bez żadnej skazy i wszystko było proste, łatwe i powabne, bo nie było. Dla mnie 2020 rok był trudny, ale nawet chyba tą trudnością nie była pandemia, co po prostu dorastanie, no bo wiecie, w pewnym momencie w swoim życiu musicie podjąć decyzje, które będą po prostu nieodwracalne i musicie zadecydować, kto jest dla Was ważniejszy, wy sami, czy ludzie, którzy Was otaczają. I ja w 2020 zdecydowanie postawiłam na siebie, na swój rozwój i muszę przyznać, że to była bardzo, bardzo, bardzo trudna decyzja i przyniosła wiele skutków, no i doprowadziła mnie do miejsca, w którym jestem teraz. Jeżeli chodzi o samą terapię, to faktycznie był taki moment, kiedy przypuszczałam, że będzie mi potrzebna, bo było trudno. Słuchajcie, żyjemy w czasach, kiedy nic nie jest proste, kiedy nawet wyjście do sklepu nie jest jakieś przyjemne, łatwe i powabne, bo no, żyjemy w czasach pandemii. Kiedyś ludzie żyli w czasach wojny, my żyjemy w czasach pandemii i no bywa trudno. Wiem też, że wiele ludzi faktycznie korzystało z pomocy psychologa czy też psychiatry, żeby sobie z tym wszystkim poradzić. Mam nadzieję, że Wam się udało bez, natomiast jeżeli nie, to nic w tym złego. Jakby normalna sprawa, że potrzebujecie z kimś porozmawiać, normalna sprawa, że potrzebujecie wsparcia, normalna sprawa, że potrzebujecie kogoś, kto zrozumie i określi gdzieś, gdzie leży wasz problem. U mnie na szczęście obeszło się bez terapii, natomiast no faktycznie, szczególnie w marcu i w okolicach lipca było ciężko. Natomiast tak jak mówię, no jeżeli w waszym życiu działo się źle i potrzebowaliście z kimś porozmawiać, to to jest okej, to jest jak najbardziej okej, bo to jest normalna sprawa, że potrzebujecie wsparcia, potrzebujecie z kimś pogadać, więc no jakby mówię, żyjemy w trudnych czasach. Mam nadzieję, że 2021 będzie troszkę lepszy i bardziej łaskawszy dla nas jako ludzi, bo no jakby pandemia wskrzesiła nas takie najgorsze cechy. Staliśmy się tacy bardzo dla siebie okropni i faktycznie gdzieś dużo bardziej, mam wrażenie, wypominamy sobie te błędy. Jak ma na imię twoja mama? <laughs> Moja mama ma na imię Marzena. <laughs> No i dobra, to teraz tak trochę ode mnie. Na kanale w 2021 pojawi się wiele zmian. Jak wy oglądacie ten odcinek, to jestem w trakcie naprawiania baneru, który skiepściłam. Natomiast faktycznie postanowiłam, że filmy będą pojawiać się regularnie i wprowadzimy sobie cykliczność, której do tej pory na moim kanale nie było, bo ile pojawiały się na przykład odcinki co jeden dzień, co dwa dni, to nie było takiej cykliczności, której mam wrażenie nam brakuje i mi, i Wam, bo ja mam coraz więcej obowiązków, coraz więcej rzeczy dzieje się w firmie, a nie chcę Was zostawiać, nie chcę, żebyście czuli się porzuceni, nie chcę, żebyście czuli, że ja odstawiam kanał i to, co robię, bo musicie pamiętać, że to jest moja pasja, że może to nie jest już moja praca, ale dalej jest gdzieś tam moja pasja i hobby, więc wprowadzamy sobie regularność. Odcinki będą pojawiać się wtorek, czwartek i niedziela o godzinie 16. W tym samym czasie będą pojawiać się też, znaczy może nie w tym samym czasie, ale w te same dni będą się też pojawiać się zdjęcia u mnie na Instagramie, czy też filmiki. Ogólnie wprowadzamy cykliczność, której postaram się trzymać i mam nadzieję, że mi się to uda. No i co? No i lecimy dalej. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. Mam nadzieję, że mimo wszystko 2020 był dla Was dobry i że pozwolił Wam wysnuć jakieś wnioski. Koniecznie piszcie, co tam u Was, chętnie poczytam, chętnie z Wami pogadam w komentarzach. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, bo wiem, że dzisiaj wybrałam dosłownie kilka, na które odpowiedziałam, robiąc taki właśnie odcinek bardziej podsumowujący niż jakieś takie konkretne Q&A, to możecie zadawać je pod tym odcinkiem, a myślę, że jeszcze w styczniu postaram się zrobić dla Was taki odcinek gadany, taki Q&A, w którym sobie posiedzimy, pogadamy, ja Wam opowiem, co u mnie, Będziecie mogli napisać, co u Was i tak sobie posiedzimy. Też możecie pisać jakieś konkretne tematy, które chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Wiem, że brakuje Wam takiego mojego siedzenia i gadania, brakuje Wam pogadanek, brakuje Wam rozmawiania na różne tematy, więc możecie takie tematy poruszać w komentarzach, a ja chętnie z nich skorzystam i zrobię dla Was takie odcinki. Też możecie pisać, jakie odcinki chcielibyście zobaczyć w 2021 w moim wykonaniu. Nie mogę się przestawić, cały czas mam 2020 w głowie. No i co? I mam nadzieję, że przyjemnie zaczął się dla Was ten nowy rok. I do zobaczenia. Widzimy się już teraz we wtorek, bo jak oglądacie ten film, to jest niedziela, czyli widzimy się we wtorek o 16:00, a ja za dzisiaj już Wam dziękuję. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście ten czas, także do zobaczenia i cześć!